Ta sprawa zapisała się na kartach historii amerykańskiej kryminalistyki. Niestety nie jest powodem do dumy dla tamtejszych śledczych. Doszło do potwornego przestępstwa, a policja przez ponad trzydzieści lat nie potrafiła postawić winnego przed sądem, pomimo tego, że doskonale znała jego nazwisko. Jak to możliwe, że w kraju, w którym system karania przestępców i metod ich wykrywania uchodzi za jeden z najlepszych na świecie, tym razem zawiódł bliskich ofiar? Gdy już doszło do schwytania podejrzanego, kara, jaką usłyszał, była wręcz śmieszna. Cała ta historia zaczęła się dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Ten dzień nie wyróżniał się niczym innym od poprzednich. Była środa, więc Shelley Hall miała dzień wolny od pracy. Jej rytuałem było to, że tego dnia robiła zakupy, gotowała na kilka dni do przodu i po powrocie męża relaksowali się w domu lub wychodzili na kolację do restauracji. Shelley wstała razem z mężem Chuckiem. On szykował się do pracy, ona pomagała przygotować mu drugie śniadanie. Zdążyli wypić poranną kawę i pożegnali się czułym buziakiem. Chuck pracował w firmie telekomunikacyjnej położonej zaledwie dziesięć minut drogi samochodem od swojego domu. W tym czasie Shelley zajmowała się obowiązkami. Niedługo po tym, jak Chuck wyjechał do pracy, ona również pojechała na zakupy do pobliskiego marketu. Zajęło jej to około dwóch godzin i przed godziną jedenastą była z powrotem w domu. Samochód zaparkowała na podjeździe i wniosła siatki z zakupami. Widziało ją małżeństwo mieszkające naprzeciwko.
Około godziny trzynastej do domu wrócił Chuck. Miał przerwę obiadową, a z racji tego, że żona miała wolne, postanowił, że zjedzą posiłek razem. Niespełna godzinę później Chuck odjechał swoim służbowym samochodem, a jego małżonka została w domu. Wśród sąsiadów uchodzili za zgodne i szczęśliwe małżeństwo. Poznali się jako nastolatkowie i od tamtej pory byli razem. Kilka dni po osiemnastych urodzinach Chuck oświadczył się Shelley, a rok później zostali małżeństwem. Z uwagi na to, że oboje pracowali i całkiem nieźle zarabiali, kupili własny dom. Kolejnym etapem miały być dzieci, ale Shelley czekała, aż skończy się jej okres próbnego zatrudnienia. Zarówno ona, jak i jej mąż byli osobami lubianymi. Nigdy nie wdawali się w jakieś konflikty, mieli spokojne i miłe usposobienie. Często zapraszali znajomych, a oni sami gościli w domach przyjaciół. Trudno było wskazać kogoś, kto mógłby życzyć im źle i nie wskazywało nic na to, żeby mieli wrogów. Gdy około godziny czternastej Chuck wyjechał do pracy, Shelley zadzwoniła do swojej siostry. Po kilkudziesięciominutowej rozmowie pani Hall oświadczyła, że musi kończyć, bo czekają na nią obowiązki. Wyznała siostrze, że zabiera się za prasowanie, bo sterta ubrań wysypuje się z kosza. Obie umówiły się na dalszą rozmowę następnego dnia. Około godziny osiemnastej Chuck podjechał pod dom. Zaparkował swój samochód na ulicy. Zaskoczył go fakt, że auto jego żony nadal stało w tym samym miejscu. Z reguły kobieta chowała go na noc pod wiatę, żeby zostawić miejsce na podjeździe dla firmowego busa. Mężczyzna zabrał swoje rzeczy i ruszył w stronę domu. Drzwi wejściowe były otwarte. W mieszkaniu panowała całkowita cisza. To było niespotykane, bo na ogół, gdy wracał z pracy, mieszkanie pachniało wypiekami, a żona witała go już w progu. Teraz wydawało się, jakby nikogo nie było. Zaskoczony sytuacją mężczyzna ruszył w głąb mieszkania. Zajrzał do kuchni, a ta wyglądała, jakby Shelley opuściła ją w pośpiechu, zostawiając niektóre zakupy nietknięte. W salonie stała deska do prasowania i żelazko, a na podłodze leżał kosz, z którego wysypały się ubrania. To jeszcze bardziej go zaniepokoiło.
Zaczął wołać żonę, ale odpowiedzi nie było. Ruszył więc dalej, ale bardziej nerwowo. Zaglądał do kolejnych pomieszczeń, aż stanął przy drzwiach prowadzących do sypialni. Złapał za klamkę, ale tak jakby coś blokowało je od wewnątrz. Zaparł się i z całej siły ponownie pchnął. Tym razem ustąpiły i mógł wejść do tego pokoju. To w nim odkrył ciało swojej małżonki. Niedługo później na miejscu zjawiła się karetka pogotowia oraz policja. W pierwszej kolejności usiłowano ratować życie dwudziestosześciolatki. Reanimacja trwała około dwóch godzin, ale zakończyła się niepowodzeniem. Kobieta już nie żyła. Początkowo śledczy przyjęli wersję, że kobieta sama targnęła się na swoje życie. Świadczyło o tym ułożenie jej ciała. Shelly wisiała na kablu przytwierdzonym do klamki. Drzwi były zamknięte, więc wiele wskazywało na to, że nikt jej nie pomógł. Jednak bliższe oględziny ciała podważyły tę wersję. Okazało się, że kobieta przed śmiercią była bita i duszona. Siniaki na jej szyi jasno wskazywały na to, że doszło do morderstwa, a nie samobójstwa. Śledczy skupili się na zbieraniu śladów. Zabezpieczono odciski palców, kabel, a także włosy i włókna. Ciało przetransportowano do zakładu medycyny sądowej. Przesłuchano też sąsiadów. Analiza odcisków palców w tamtym czasie trwała nawet kilka tygodni. Nie istniały bazy danych, a wszystkie sprawdzenia należało wykonać ręcznie, porównując dwa ślady ze sobą. W ten sposób, krok po kroku, wykluczono odciski pozostawione przez domowników. Włosy można było zbadać pod kątem pochodzenia. Czy należały do zwierzęcia czy człowieka, do mężczyzny czy kobiety. Można było ustalić grupę krwi, płeć, ale badania D N A jeszcze nie funkcjonowały, więc policja nie mogła ich wykonać w takim zakresie, jak to miało miejsce kilka lat później. Ustalono natomiast, że kabel, którego użył sprawca, pochodził od odkurzacza. Ktoś go wyrwał z urządzenia i zrobił z niego pętlę, którą przytwierdził do klamki drzwi. Śledczy podejrzewali, że sprawca zrobił to już po śmierci ofiary. Gdy zamykał drzwi, pociągnął zwłoki za sobą, dlatego Chuck miał problem, aby dostać się do tego pomieszczenia.
Kolejną wskazówką był stan mieszkania. Ślady wskazywały na to, że do napaści doszło w salonie i stąd przewrócony kosz z ubraniami do prasowania. Następnie sprawca zaciągnął ofiarę do sypialni i tam ją udusił. Po wszystkim upozorował samobójstwo i uciekł. Motyw rabunkowy został całkowicie wyeliminowany. Mieszkanie nie zostało splądrowane i nic z niego nie zginęło. Na stoliku leżały dokumenty i kluczyki od samochodu, a także torebka z portfelem i gotówką. Jednak napastnik nie był nimi zainteresowany. To mogło sugerować, że sprawcą jest ktoś, kto zna ofiarę i działał pod wpływem silnych emocji. Przyszedł z konkretnym planem pozbawienia jej życia. Na dalsze pytania mogła odpowiedzieć sekcja zwłok. Podczas niej patolog wykluczył, aby bezpośrednio przed zgonem ofiara uprawiała seks. Zatem kolejny motyw został wyeliminowany. Pozostaje pytanie, dlaczego zginęła młoda dziewczyna? Czy był to przypadkowy atak? A może ktoś miał cel, żeby pozbyć się dwudziestosześciolatki? Jako że w wielu przypadkach sprawcą okazuje się osoba najbliższa, policja postanowiła przesłuchać męża. Przesłuchano też sąsiadów, którzy zeznali, że nie widzieli nikogo podejrzanego w okolicy domu Hallów, ale też nie obserwowali go przez cały czas. Około godziny piętnastej trzydzieści usłyszeli jakiś hałas, ale zanim ustalili, skąd mógł dobiegać, ten ustał. Na ulicy nie stał żaden podejrzany samochód. Nikt nie kręcił się w pobliżu domów. Nie działo się nic, co mogłoby wzbudzić ich zainteresowanie. Chuck Hall był załamany tym, co się stało. Nie umiał powstrzymać łez i szczerze rozpaczał. Jednak dla śledczych takie zachowanie nie było dowodem niewinności. Nieraz sprawcy przestępstw, szczególnie gdy są jednocześnie bliskimi, szczerze rozpaczają, choć to oni stoją za zbrodnią. Należało bez żadnych wątpliwości wykluczyć męża z grona podejrzanych.
Chuck powiedział śledczym wszystko, o co pytali. Nie miał pojęcia, kim mógł być sprawca i dlaczego jego żona musiała zginąć. On w tym czasie był w pracy, co mogło potwierdzić kilkanaście osób, w tym klienci firmy, w której pracował. Po spisaniu jego zeznań i sprawdzeniu alibi, policja wypuściła zrozpaczonego męża do domu. Ważnym odkryciem było ujawnienie podczas sekcji zwłok śladów krwi pod paznokciami Shelley. Walczyła ze sprawcą i musiała go zranić. Choć na ten moment niewiele można było zrobić ze śladami genetycznymi, technik postanowił zabezpieczyć je jako dowód w sprawie. Detektywi usiłowali ustalić, co stało się między godziną piętnastą, kiedy kobieta rozmawiała ze swoją siostrą, a osiemnastą, gdy ciało odnalazł mąż. W tym czasie przesłuchano bliskich, w tym siostrę Shelley. Zeznania siostry wniosły do sprawy coś nowego, bowiem jakiś czas wcześniej Shelley zwierzyła się jej, że przyszedł do ich domu niejaki Larry Gallery. Mężczyzna został zwolniony z pracy w firmie telekomunikacyjnej i miał prosić Shelley, żeby ta porozmawiała z mężem, aby ten stawił się za nim u szefa. Jednak nie była to jedyna sprawa, z jaką przyszedł. Ewidentnie usiłował namówić ją na romans, co kobieta skwitowała złością. Kazała mu się wynosić i nigdy nie wracać. Nie powiedziała o tym mężowi, bo nie chciała, aby miał jakiekolwiek problemy, gdy zechce wyrównać rachunki. Mając takie zeznania, policja postanowiła przesłuchać Larry'ego. Udało się to dopiero po pewnym czasie, bo mężczyzna zapadł się pod ziemię. Gdy już do tego doszło, podczas rozmowy ze śledczymi zaprzeczał, jakoby był w mieszkaniu kolegi podczas jego nieobecności. W dodatku nigdy nie proponował jego żonie romansu, a tym bardziej nie miał związku z jej śmiercią. W czasie, gdy doszło do tej zbrodni, był w domu swoich rodziców i kosił trawę. Ci później potwierdzą wersję syna. Jednak gdy policjanci poprosili wszystkich przesłuchiwanych świadków, żeby poddali się badaniu na wariografię, odmówił tylko Larry. Argumentował swoją decyzję prawem odmowy, które daje mu konstytucja. To tylko utwierdziło śledczych, że nie do końca jest z nimi szczery, ale wciąż miał potwierdzone alibi.
W tym samym czasie trwały inne ustalenia, bowiem zabójstwo Shelley mogło być przypadkowe. Kilka tygodni wcześniej w okolicy odnotowano kilka włamań do domów. Sprawcy wchodzili do nich w ciągu dnia pod nieobecność lokatorów i kradli wszystko, co miało większą wartość. Sprzęty, dzieła sztuki, gotówkę i biżuterię. Być może obserwowali dom Hallów i nie wiedzieli, że w środy jedno z nich pozostaje w domu. Możliwe, że Shelley zaskoczyła włamywaczy i dlatego zginęła. Jednak ta wersja miała też kilka luk. Po pierwsze, w domu nie było śladów włamania i plądrowania. Gdyby to byli przypadkowi ludzie, nawet gdyby dopuścili się morderstwa, zostawiliby ciało w salonie, a nie tracili czas na pozorowanie samobójstwa. W takich sytuacjach sprawca chce jak najszybciej opuścić miejsce przestępstwa, a nie ryzykować, że zostanie złapany przez zaalarmowanych sąsiadów lub domowników. W dalszym ciągu nie było wiadomym, dlaczego kobieta zginęła. Śledztwo stało w martwym punkcie, a nastroje społeczne niepokoił fakt, że kilka miesięcy wcześniej, zaledwie sześć kilometrów od domu państwa Hall, doszło do zabójstwa Suzanne Dapczyński. Kobieta zginęła we własnym domu, a sprawca nigdy nie został złapany. Co ciekawe, w tamtej sprawie również ofiara została uduszona za pomocą kabla. Czy to mógł być przypadek, że dwie młode kobiety mieszkające blisko siebie zostały pozbawione życia? Na to pytanie nikt nie potrafił odpowiedzieć. Choć wciąż głównym podejrzanym w sprawie Shelley Hall był Larry Gallori, śledczy nie potrafili udowodnić mu winy. Minęło szesnaście lat. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym bliscy Shelley postanowili przypomnieć o niewyjaśnionej sprawie sprzed lat. Temat szybko podchwyciły media i o nieuchwytnym sprawcy znów zrobiło się głośno. Ludzie zaczęli rozmawiać o tamtych wydarzeniach, a policja odczuwała presję. Wielu z tamtych śledczych już nie pracowało. Młodzi, ambitni postanowili podjąć śledztwo i doprowadzić do aresztowania odpowiedzialnego za jedno, a może i więcej przestępstw.
Ponownie przesłuchali świadków i przeanalizowali ślady na miejscu zbrodni. Te działania pozwoliły postawić pod znakiem zapytania alibi przedstawione przez głównego podejrzanego. Okazało się, że tamtego dnia nie było go u rodziców, a trawę kosił jego znajomy. Po wielu latach ludzie zaczęli przypominać sobie pewne fakty, o których wówczas nikt nie mówił. Chociażby to, że Larry chwalił się niejednokrotnie, że byłby w stanie zabić drugiego człowieka. Jednak teraz był to szanowany i porządny obywatel, którego wszyscy lubili. Udzielał się charytatywnie, pracował na rzecz kościoła i prowadził młodych skautów. Wszyscy go znali i nie wierzyli, że mógłby zrobić komuś krzywdę. Podczas przesłuchania mężczyzna powtórzył, że nic nie wie o sprawie i nie podda się badaniom na wariografię. I śledczy ponownie musieli odłożyć sprawę do archiwum na kolejnych dziesięć lat. W dwa tysiące siódmym roku, dwadzieścia sześć lat po morderstwie, nowi detektywi podjęli sprawę jeszcze raz. Nauka zrobiła ogromny postęp, a nowe metody i aktualne prawo dawały im większe możliwości w ściganiu przestępców. Detektywi przeanalizowali akta sprawy i swoje wnioski skonsultowali z prokuratorem. Ten wydał zgodę na całodobową obserwację podejrzanego i zabezpieczenie operacyjne jego śladu genetycznego. Zgodnie z prawem można było to zrobić jedynie w miejscu publicznym. Okazja nadarzyła się kilka dni później, kiedy Larry Gallori pojechał z kolegą do restauracji. Zjedli posiłek i wyszli. Jako że restauracja jest miejscem publicznym, detektywi mogli zabezpieczyć słomkę i sztućce, którymi posługiwał się figurant. Całość trafiła do laboratorium, a śledczy czekali na wyniki badań. Tydzień później nadeszła wyczekiwana informacja. To ślad genetyczny tego człowieka został ujawniony pod paznokciami Shelly Hall w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Podczas aresztowania Larry Gallori nie stawiał oporu. Na informację o tym, że jest zatrzymany w sprawie o zabójstwo, złożył ręce na plecach, aby dać zapiąć je w kajdanki. Nie powiedział ani słowa. Nie dał po sobie poznać, że jest tą sytuacją przejęty.
Podczas przesłuchania nie przyznawał się do winy. Twierdził, że nie zamordował tamtej kobiety, ale teraz nie wykluczał, że się z nią spotkał. Po dwudziestu sześciu latach nie pamiętał szczegółów. Śledczy zdawali sobie sprawę z tego, że nie dysponują mocnymi dowodami i gdy sprawa trafi do sądu, może być różnie. Dlatego prokurator zaproponował ugodę. Obrońca oskarżonego zgodził się na to, że jego klient przyzna się do zabójstwa nieklasyfikowanego, a policja nie zada mu żadnych pytań, nawet tych związanych z zabójstwem Suzanne Depczynski. Motyw zbrodni zostanie tajemnicą, a wyrok nie przekroczy dziesięciu lat. Prokurator przyjął ugodę, a sprawca przyznał się do morderstwa. W zamian za to usłyszał karę dziesięciu lat pozbawienia wolności z możliwością opuszczenia murów więzienia po odbyciu połowy tej kary. Tak wówczas stanowiło prawo stanowe. Larry Gallori został skazany dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, czyli trzydzieści jeden lat po zbrodni, jaką popełnił. Szczęście jednak mu sprzyjało. Zgodnie z decyzją władz stanowych, wszyscy więźniowie z niskim wyrokiem mogli opuścić więzienie z powodu przeludnienia. Na tej podstawie dwunastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, po zaledwie trzech latach spędzonych w celi, Larry Gallori stał się wolnym człowiekiem. Rodzina Shelley Hall nigdy nie pogodziła się z decyzją prokuratora. Dla nich była to kara, która w żaden sposób nie dotknęła mordercy ich córki. Po ugodzie bliscy Suzanne Depczynski również poczuli, że im także odebrano szansę na sprawiedliwość, bo w jakim celu ugoda zawierała nazwisko ich córki. Motyw obu tych zbrodni do dziś nie został wyjaśniony, a sprawca wiedzie normalne życie jako wolny obywatel. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam na kolejne w każdy wtorek, czwartek i niedzielę na moim kanale. Wczoraj opublikowałem też wstrząsającą historię na moim drugim kanale Mroczne Sekrety. Wielu z Was tamta historia doprowadziła do łez. Faktycznie jest bardzo wzruszająca. Kto nie miał okazji jej wysłuchać, zapraszam na kanał Mroczne Sekrety. Do usłyszenia.